Jest szansa, że nie robicie arkuszu w szkole egzaminu ósmoklasisty. No to ja Wam o nim opowiem. Pierwsze cztery zadania polegają na tym, że macie puszczony materiał słuchowy, dźwiękowy. Ta część egzaminu trwa około 20 minut i co my tutaj mamy? Te cztery zadania. To tak, pierwsze polega na tym, że wysłuchujemy jakiegoś fragmentu, nie wiem, dialogu, opowieści, nie wiem, fragment wywiadu i musimy dobrać odpowiedź na pytanie. Pytanie mamy 1.1, 1.2, 1.3, do którego odpowiedź to obrazek, a 1.4, 1.5 to już jest odpowiedź taka słowna. W zadaniu drugim mamy taką przedziwną rameczkę, do której musimy dopasować odpowiedzi od A do E. Oczywiście jedna odpowiedź została podana dodatkowo, nie pasuje do żadnej wypowiedzi. W tym zadaniu słyszymy wypowiedzi czterech osób i musimy do każdej wypowiedzi dopasować jedno zdanie od A do E. To zdanie to może być na przykład streszczenie, albo może być w tym zdaniu powiedziane, co się tam wydarzyło podczas tego, co opowiada nasz bohater. W zadaniu trzecim padają cztery wypowiedzi. To jest dosłownie jedno pytanie i musimy dobrać do niego odpowiedź. Jeżeli pytanie nie zaczyna się od pytajnika, czyli jest pytaniem ogólnym, to wtedy odpowiedź może zacząć się od tak lub nie lub czegoś podobnego. Na przykład yes, sure, może być też no, not, coś w tym kierunku, tak? I to może być dla Was jakaś tam podpowiedź, jeżeli nie radzicie sobie z zadaniami ze słuchu. W zadaniu czwartym sami już wpisujecie odpowiedź i musicie tutaj zwracać uwagę, co macie przed każdą z luk, bo to też bywa dla Was podpowiedzią. Jeżeli przed luką stoi A, to znaczy, że proszą nas o rzeczownik. Na przykład rzeczownik, który zaczyna się od spółgłoski, albo poprzedzony przymiotnikiem, który zaczyna się od spółgłoski. Jak mamy czasownik modalny typu can, have to, must, no potem zawsze jest czasownik w podstawowej formie, więc to są takie małe podpowiedzi, dzięki czemu radzicie sobie z tymi zadaniami ze słuchu. Zadanie piąte. W zadaniu piątym zawsze są cztery podpunkty. To są sytuacje opisane po polsku, na które musimy zareagować po angielsku. Dobra, to może Wam się wydawać łatwe, ale nie lekceważcie tego zadania. Warto sobie powtarzać też i te zadanie, jak przerabiacie arkusze. W zadaniu szóstym najczęściej mamy do ułożenia pytanie, aczkolwiek w maju 25 roku mieliśmy jedno zdanie po prostu, że he was born. Twierdzące, ale najczęściej spotkacie się z pytaniami. Zwracajcie uwagę na to, co jest przed, oczywiście, czy mamy na przykład how, bo na przykład do how można wpisać, nie wiem, how are you, albo jeszcze how much, how many, how often. Kiedy używa się na przykład can, w jakich sytuacjach, no poradzicie sobie. Zadanie siódme, zadanie ósme, zadanie dziewiąte, zadanie dziesiąte to są zadania z czytania, jednakże zadanie siódme polega na tym, że mamy wycinki blogów, jakieś takie postnoty, screeny z SMS-ów. Mamy jakiś tam tekst i pod nim mamy jedno pytanie i to jest całe zadanie siódme. Czyli mamy cztery takie teksty i do każdego mamy po jednym pytaniu. Zadanie ósme. Zadanie ósme to już jest jakieś na przykład opowiadanie i w tym ósmym musicie dopasować jedno zdanie, ale całe, totalnie całe, żeby pasowało nam do kontekstu. Co może być tutaj wskazówką? Patrzcie, czy w zdaniu poprzedzającym lukę na przykład pada jakieś męskie imię albo jest mowa o jakimś mężczyźnie, bo możecie na przykład wywnioskować z któregoś punktu, że może powinno tam jeszcze paść he, zaraz, zaraz po tym, jak mamy tą lukę, jak już mamy tę lukę. Albo możemy sobie odrzucić odpowiedź, gdzie mamy she, bo jeżeli najpierw mówimy w tekście o mężczyźnie, mamy lukę i mamy do wyboru zdania, to weźmiemy to zdanie, w którym jest no, na przykład he, a she nam odpada. W zadaniu dziewiątym macie trzy teksty. Najczęściej są to jakieś ogłoszenia, reklamy albo krótkie historie czegoś. I pod spodem macie cztery zdania. Do każdego z tych zdań musicie dopasować jeden z tekstów. Jeden tekst pasuje do dwóch zdań. Dziesiąte polega na tym, że czytamy jeden tekst lub dwa i później uzupełniamy w języku polskim, co dziwi wielu uczniów, w języku polskim uzupełniamy maila. To jest zawsze mail, chyba. Nie wiem, ale paznokci nie dam sobie obciąć za to. Zadanie 11 polega już z kolei na tym, że uzupełniamy luki w tekście jednym słowem, to słowo już jest odmienione w poprawnej formie we wszystkim, co oni tam sobie wymagają i tyle. Nie musisz sam nic zmieniać, po prostu wybierasz odpowiedź od A do F. Sprawdzamy to, co jest przed luką i po każdej z luk. Najczęściej przed luką, no to nie wiem, pojawi się the albo czasownik modalny, po którym zawsze jest czasownik zwykły. Jak mamy the most, no to możemy sobie skojarzyć, że to jest trzeci stopień i trzeba dać przymiotnik, który jest w podstawowej formie. Jeżeli mamy lukę, a po niej jest na przykład at, mamy on, mamy of, to możemy w lukę na przykład wstawić jakiś przymiotnik. Więc warto powtarzać sobie przymiotniki i przyimki. W zadaniu 12 też mamy luki do uzupełnienia i też jednym słowem, ale do każdej z luk mamy trzy odpowiedzi, więc tutaj jest troszeczkę inaczej. Szczerze mówiąc, tutaj często pojawia się na przykład strona bierna, z tego co zauważyłam, albo zaimki dzierżawcze. To też warto powtórzyć. Zadanie 13. No cóż, zadanie 13 jedni lubią, inni nienawidzą. W zadaniu 13 są zawsze trzy podpunkty. Każdy z tych podpunktów trzeba uzupełnić albo tłumaczeniem, albo podanymi słowami w nawiasie. Jak już uzupełnicie przykład, to sprawdźcie, czy Każde słowo wykorzystaliście i może być taka sytuacja, że w 13. będzie parafraza. Macie jedno zdanie, macie podane słowo i musicie uzupełnić drugie zdanie tak, aby brzmiało tak jak pierwsze. No i 14. to jest mail. Pamiętajcie rozwijać każdą kropkę, musicie się rozwinąć, przepraszam, musicie rozwinąć każdą kropkę i ją jeszcze dodatkowo opisać. Nie tylko się odnieść, żeby mieć więcej punktów, tak? I warto jeszcze sobie coś tam dopisywać, pamiętajcie o przymiotnikach, żeby to było fajne, no bo żeby mieć jak najwięcej punktów z tych maili. No cóż, życzę powodzenia na próbnych i nie wiem, zaobserwuj, bo czasami coś wrzucam. Albo obejrzyj to, co już wcześniej wrzucałam. To się nie starzeje.